Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku z serii, w której składamy sobie Ferrari F czterdzieści Competizione z kolekcji fizi Publishing. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sześćdziesiąty piąty numer kolekcji. A potem oczywiście nie złożymy sobie końcówek trzech rur wydechowych, tylko lecimy z festiwalem wykorzystywania elementów, które już dostaliśmy dawno, dawno temu. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer sześćdziesiąty piąty zawiera końcówka wydechowa lewa, metalowa, końcówka wydechowa środkowa, metalowa, końcówka wydechowa prawa, metalowa. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. No, więc na początek bierzemy sobie cały ten zestaw tylny, nie wiem jak to nazwać. Proszę bardzo, razem z zderzakiem. I rozpoczynamy festiwal szukania zaległych elementów, no bo przecież dlaczego by nie? Dlaczego by nie dawać bardzo małych elementów i zostawiać je na długie miesiące, żeby znowu ich użyć? Bo wiecie co, nie mam problemu żadnego z tym, że dają na początku maskę, którą i tak się montuje prawie że na samym końcu, bo maska jest duża i łatwo ją znaleźć. W zasadzie trudno ją zgubić. Tak samo, nie wiem, koło się robi i coś tam się montuje dopiero później. Ale kurde, takie elementy, teraz mam jakąś tuleję znaleźć. Dobra. To co pierwsze nam tutaj mówią, żebyśmy zrobili. Zamontuj w odpowiednim miejscu detal zderzaka tylnego zdemontowany w poprzednim numerze. Mhm. Dobrze, no to kurna szukamy, bo... No bo czemu nie? Skoro to jest w pierwszym kroku, skoro to jest w pierwszym kroku, to nie mogliśmy wtedy już tego zamontować? Bo oczywiście yy, rurki to możemy se schować, bo dzisiaj nie będziemy ich montować. Znalazłem jakiś kabelek, więc może się przyda, gdzieś tam zgubiłem chyba. Tutaj mi się wypiął? Tutaj mi się wypiął. Z tego silnika, czy to nie z tego silnika? Z tego silnika. Odłożę sobie to na później. I teraz ten złoty jeden mały detal, do którego potrzebujemy wpiąć kabelek. O, chyba znalazłem. Chyba znalazłem. To chyba to. Dobra. Znalazłem to dziadostwo małe. Takie rzeczy są nie na moje nerwy. Dobra, czyli trzeba to zamontować z powrotem, tak jak było. Gdzie dostęp, no nie jest najprostszy na świecie.
Dobra, docisnąłem. I teraz mm, mamy tą końcóweczkę. Ostatnią, która nie jest nigdzie przypięta, no to właśnie ją wpinamy. Jakby wam to pokazać. O tam. O właśnie tam. Dobra, jest dociśnięte. Chyba nie wypadnie. Dobra, następnie przymocuj tulejkę otrzymaną z numerem dwudziestym ósmym. A jesteśmy na sześćdziesiątym piątym. Czyli to było dziesięć miesięcy temu. dziesięć miesięcy temu. Na szczęście widziałem już tą tuleję. Ale to jest chore. To jest chore. To jest ten element. Oh. I co to jest tutaj? Gdzie to jest? Odwracamy samochód? Nie. Nie, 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 nie. Mhm. Dobra, czyli musimy to przymocować. Ja wiem, że tu jest straszny bajzel, ale o. Na ten sworzeń musimy to założyć. Także pokazać to jedno, a jeszcze to teraz zamontować. To już jest też inna, inna bajka. Bo weź tu się dostań, złap to i jeszcze się tam dostań na tyle. Czy tak będzie chyba lepiej? To się rusza. Ok, to tam bardzo, ale to bardzo yy, lekko weszło. Czy z drugiej strony mamy to nałożyć na ten drugi sworzeń? Chyba tak, bo tutaj na, yy, na skrzyni biegów, czy jak, gdzie to jest? Jak wam mam to pokazać? Hmm. O, tam jest, pokażę wam na zbliżeniu po prostu. Tam jest taki mały sworzeń, więc y, w, po prostu drogą dedukcji myślę, że właśnie należy to... O, super. Drogą dedukcji yy, twierdzę, że trzeba właśnie ten kabelek... O, ten już zszedł, dobrze, zaraz cię przykleję na stałe. Możesz, ja pierdzielę. To już jest... To jest inny level, ten silnik Jestem ciekawy, czy dałoby się... O, dobra. Dałoby się to zrobić łatwiej, nie? Że w jakimś innym momencie, na przykład tą tuleję zamontować jeszcze zanim ten silnik osadziliśmy w ramie. <laughs> Na przykład. Można byłoby to zrobić, ale nie, ci co y, konstruowali instrukcję i ten, ten zobaczyli, o, tuleja nam została, dobra, to teraz y, powiedzmy im, żeby sobie ją wsadzili. Teraz moje pytanie, czy to tutaj cały czas było luźne? Czy powinno gdzieś być? Bo ja już nie wiem. Bo ja już nie wiem. To jest to, że właśnie czasami wchodzą luźno i gdzieś tam sobie wypadną i ja nawet nie mam zielonego pojęcia, co to jest za kabel, skąd on idzie, ani nic, więc jeśli ktoś z Was oglądał, ogląda, wie, co to jest za kabel i gdzie on powinien być, to bardzo proszę, dajcie znać w komentarzu. Albo na Discordzie, albo na Instagramie. Będę wdzięczny, chyba że jest wszystko ok, no to wtedy no problem. Na chwilę ten koszmarek odkładamy na bok, ale na chwilę zaraz wróci. Bierzemy sobie elementy z nie wiem którego numeru, ale chyba jakoś niedawno. Mamy ten element, mamy ten element, łączymy je ze sobą, tytryt, tytryt. O właśnie, tutaj jak mamy otworki, mamy sworznie, wkładamy. O. I teraz wracamy sobie właśnie z modelem i montujemy to gdzie? Mhm, dobra. Więc mamy tutaj tylny zderzak, podnosimy sobie to, bo będzie nam zawadzało. I teraz tą chłodnicę mm, wsadzamy tym sworzniem w ten otwór. A kabelki co? A kabelki sobie gdzieś tutaj pod spodem niech pójdą. Ok. To było łatwe, ale bądźmy czujni, nie dajmy się zwieść. I teraz yy, te kabelki będziemy podłączać. Dobra. Yy, tą końcóweczkę, tą końcóweczkę, która nam wychodzi, tak, która jest dal... Nie, to jest dłuższy. Dobra. Ten krótszy kabelek, którego ja akurat mam tutaj, yy, zawijamy i osadzamy tutaj na tym małym sworzniu. Mhm. Super. Całkiem przyjemnie to weszło.
Ok, i teraz e, drugą końcówkę, drugi wężyk e, musimy przymocować. Czy ja to jestem w stanie wam... O, jest. O, właśnie tutaj, na ten sworzeń. Więc tam już paluchami się nie dostanę. O, a to jest jeszcze taki nie na wprost ten kabelek, tylko wpinamy jakby od góry. Okej. Może jednak się uda tutaj dostać. O! A ty... Ale gówno. Oczywiście, że jest za duży otwór i potrzebujemy kleju. Dlaczego to tak jest w tym modelu? Jest tak dużo niedoróbek. W sensie, no tak, no niedoróbek, no jak inaczej to nazwać? Bo łatwiej będzie. Leci w ogóle coś? Czy oczywiście, że muszę odetkać? Nie no, coś leci. Dobra. Chyba się będzie trzymało. Mhm. Zamontuj rurę otrzymaną z numerem sześćdziesiątym trzecim. To na szczęście nie było aż tak dawno. Czy to jest ta rura? Tak. Czyli bierzemy rurę taką z czerwoną końcówką, z takim, z takimi zagięciami i umiesz-, umieszczamy ją. W tym miejscu jest sworzeń i musimy nałożyć tą rurę e, właśnie tym otworem. Tak. Skoczyło. Siedzi. Co to za kabel i dlaczego jest luźny? Nie powinien być gdzieś indziej ten kabel? Idzie się popłakać po prostu, wiecie, w tych, tych, z tą ilością kabli. Bo człowiek nie wie już po takim czasie, nie wie po prostu, czy ten kabel, który właśnie wystaje, on powinien wystawać, czy powinien być gdzieś, gdzieś wciśnięty. A wychodzi na to, że powinien. Ale nie wiem gdzie. Dobra, teraz bierzemy sobie kolejną rurę. Rurę B, czyli to jest ta. Tak powyginana. Mhm. Dobra. I to będziemy wkładać. Bardzo porozrzucane jest tak. Takie elementy. Tu, tu se wrzucam, tu se wrzucam, tu se wrzucam.
I tak mamy właśnie tutaj ten otwór. Mamy o sworzeń w tym elemencie. Gdzie on jest? Już się złamał. No szlak mnie trafi. Dosłownie na dotyk się złamał sworzeń. On został już w tym otworze. Dobra. Wyciągnę go. Jestem cierpliwy. Przykleję. Co za pieprzony odcinek. Przykleję go i z powrotem umieszczę tam, gdzie powinien być. Mówię sobie, ale fajnie. Będę rury podłączał. Będzie przyjemnie. A tu zaglądam do instrukcji. I takiego wała. Same problemy, szukanie jakichś mrówek w, w tym, w pudle. Czytaj małych elementów, które zostały nam dane w dwudziestym trzecim numerze. Albo elementy, które zostały wyciągnięte i mogły być od razu w, z powrotem wciśnięte. Ale to nic nie da. Coś mi się wydaje, że to się nie utrzyma, bo chociaż może. No nic, no. Tu mamy otwór, tu mamy już przyklejony sworzeń. Jak się nie uda, to po prostu na sztywno to przykleję i tyle. Na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek. Żebym się nie denerwował. Później. No. Czy coś jeszcze robimy? Umieść wypustkę, która jest na odpowiednim otworze zderzaku. No i to by było na tyle wkurzania na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że następny już aż taki nie będzie. Tak właśnie się prezentuje tylna część naszego modelu z zamontowaną chłodnicą, jakimiś rurkami yy, i innymi przejścióweczkami. O matko jedyno, co to był znowu za odcinek. Ile ja się tam nawkurzałem, to nawet nie wiecie, bo wam wszystko wyciąłem. <laughs> Bo by inaczej byłby to filmik, gdzie przez połowę czasu ja szukam tych elementów i mówię bardzo dużo niecenzuralnych słów z tego powodu. Więc postanowiłem, że wam już to wytnę i jakby skrócę ten czas oglądania do tego momentu, kiedy już znalazłem tą część i już się z nią uporałem. Bardzo się zdziwiłem, <laughs> że właśnie ta, ten jeden element praktycznie na sam dotyk ten sworzeń odpadł, ułamał się. Na szczęście mamy piękną, przecudowną kropelkę, która zawsze ratuje nas z takiej opresji. W końcu nam nie zależy na tym, żeby to jeździło nie wiadomo jak, byle żeby się nie rozpadało, że jak się weźmie w ręce, to jest wszystko na swoim miejscu i tyle.
Nie musi, nie będę tego puszczać po dywanie nagle, żeby to jechało, albo z górki gdzieś, <laughs> tylko właśnie e, głównie, żeby stało i nic nie odpadało z tego. Elementy były takie, jakie były, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie komponenty drzwi lewych. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!